Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nowy tydzień, poniedziałek. No i co? I mamy dwie zdrapeczki, krzyżówkę XXL i wielką kasę. Wielka kasa z numerem 8, a krzyżówka z numerem 3. Na razie jest tylko gdzieś tu jedno słowo miałem, chyba bodajże. Czy nie bodajże? Teraz nie wiem. A tu Ada. <clears throat> I zobaczymy. A zaczniemy sobie od wielkiej kasy. Co my tu będziemy drapać? Zobaczymy, czy tym razem coś padnie, czy nie padnie. Mamy 57, 16, 28, 45 i 52. A mamy 44. No zaczynamy wiadomo czym. 54, 25, 34, 17. I mamy worek. Coś nieprawdopodobnego. Dwukrotność wygrywamy worek. No, czyli już będzie dwie dyszki, a dwie dyszki wkład jest, więc <clears throat> 52, 46, 11, 14, 26, 41, 5, 5, 3, 7, 15. I tu 59. Czy jeszcze coś doleci, czy już nic? 23, 38, 35 i 24. A więc mamy worek, czyli mnożymy razy 2 kwotę pod workiem, a pod workiem jest 10. Czyli mamy 20 zł. L, L, L. Dobrze, może myślę, że tak jest. Mamy 10 pod workiem, razy 2, 20 zł z numerem 8. Czyli odrobione już mamy. Teraz już drapiemy to, co będzie powyżej. Jak coś będzie. F. I mamy F. Ok. Czy tu mamy F? Nie mamy. A w ostatniej Tu jest S. Dobra. No to lecimy B. Mamy w bonusie zabieg. Jeszcze Z brakuje tylko. No, ale czy będzie? Któż to wie? Może coś się urodzi. B. B, B, B. Zimno. Kurczę, to ostatnie sobota, niedziela i dzisiaj takie te... Oj, oj, oj. Chłodno całkiem na dworze. Niby już dzisiaj już trochę ma być cieplej po południu. Zobaczymy. Jutro już 20, więc tak by było fajnie. M. M. Tu mamy animacja, drugie słowo. M. Czy jeszcze tu widać? Nie widać. M. Zima. M. No zima, zima. I M. Czy będzie te Z, czy nie będzie to Z? U, V, K, L, K. No to chyba Z nie będzie. Chyba na sam koniec L. Rzutem na taśmę, ale zobaczymy. Mamy L. No dobrze. L. Wszystko jest, ale nic nie ma. Nie ułożyło się. Tutaj się ułożyło. Drugie. Linia Lido. A to są dwa. Na tym koniec. Będzie to Z? Czy nie będzie? Nie będzie. Mamy S. Szkoda. Szkoda, bo by były dwie wygrane. Ale tak i tak dobrze, bo jest zwrot. Tu jest S. Czyli nie ma nic. Dwa. Bo jeszcze było L. S. Lis drugie. I to by było na tyle. Po dwa. Po dwa. Tak, po dwa. No niestety po dwa. Razy dwa. 50 w bonusie R. Czyli co?
No, podsumowując całą tę naszą dłubaninę dzisiejszą. Wielka kasa dała nam worek. Worek wygraj dwukrotność, czyli mamy 20 zł wygrane w wielkiej kasie. Krzyżówka XXL nie dała nic. Zabrakło setki do 50 zł. Tak po dwa słowa w każdej jednej, także że co? Pusto. No dobra. Wkład 20 zł, wygrane 20 zł, czyli nie tracimy nic. No to może na jutro albo pojutrze, nie wiem. Pojutrze może jeszcze raz sobie taki zestawik wezmę. Wielką kasę i krzyżówkę i zobaczymy, co tam się ukluje. Czy też będzie coś więcej, czy nic, czy mniej. To się okaże. Dobra. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje, łapki i widzimy się jutro. A jeszcze mnie Basia wysłała lotto na sobotę i padła nam trójka. Nie może być normalnie. <laughs> Także mamy 24 zł wygrane. Szok. Żeby trafić w lotto trójkę, to już jest osiągnięcie normalnie. Także zobaczymy. Wiem, że Mazia ma wysyłać dalej. Jak taki trójkę trafiła, no to może niech wysyła. W końcu coś tam wpadnie. Zobaczymy. Dobra. To co? Widzimy się jutro. Dużo słońca, słońca jest, tylko żeby ciepło było. Właśnie, ciepła. Słoneczko jest. Dobra, trzymajcie się. Do następnego i cześć.